Cześć. Pewnie wielu z Was przeżywa duży stres przed wystąpieniem publicznym, a szczególnie wtedy, kiedy jest praca z kamerą i mikrofonem. Mamy sytuację, że przychodzi do nas szef i mówi: słuchaj, prowadzisz za tydzień jakiś event online, a nie mając doświadczenia jest bardzo trudno nam zebrać myśli, a co dopiero powiedzieć publicznie i przed kamerą. Spróbujemy sobie z tym poradzić. Pierwszą rzeczą, od której zacznę, jest oddech. Większość z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, czym on jest, do momentu zwykłego kataru czy przeziębienia, kiedy nie możemy oddychać. A oddech to podstawa naszej wypowiedzi. Uwaga! Rozpoczniemy od ćwiczenia, które uzmysłowi nam, czym jest oddech pogłębiony, inaczej nazywany przeponowym. Faceci mają dużo łatwiej, jeśli chodzi o tego rodzaju oddech. Jest on zupełnie fizjologiczny dla ich organizmu. My, kobiety, musimy w sobie ten nawyk wytrenować. Oczywiście dobrze jest, jeżeli mężczyzna przypomni sobie, jaką częścią ciała oddycha i troszeczkę e, natleni swój organizm. Uwaga, pierwsze ćwiczenie. Kładziemy się. Ciężką książkę e, kładziemy na środku brzucha. Wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy ustami. Przy braniu powietrza oczywiście brzuch wędruje do góry i przy wydychaniu opuszczamy go w dół. Oczywiście jest to ćwiczenie, które można wykonywać tyle razy, ile chcecie. Kolejnym ćwiczeniem, które pomoże Wam szczególnie przy wydłużeniu oddechu, jest wyobrazić sobie talerz z gorącą zupą, którą po prostu chcemy wystudzić. Nabierzcie powietrza nosem i wydmuchujcie jak najdłużej i jak najbardziej stabilnym oddechem. I ostatnie ćwiczenie do wykonania w jakiejkolwiek pozycji jest krótkie wyrzucanie powietrza, tak jakbyśmy chcieli zdmuchnąć pięćdziesiąt świec. Wygląda to tak.
I tak możecie naprawdę w różnym miejscu, y, spacerując, leżąc, siedząc i zapomnijcie o tym, że na siłowni wyrzeźbiliście piękny sześciopak. Tutaj chodzi o luźne ciało i bardzo luźny, opuszczony brzuch. Następną rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to jest wykonanie nagrania naszego wystąpienia na dyktafon. Niech to nie będzie kamera wideo czy przysłowiowe selfie. Ono spowoduje, że będziecie skupiać się na sobie, na tym, czy ładnie wyglądacie i jak układacie usta. A nie o to w tym chodzi. Całe nagranie odsłuchajcie sobie w spokoju z notatnikiem w ręku. I wszystkie błędy językowe, jakieś szeleszczące spółgłoski zanotujcie sobie. Potem spróbujcie zrealizować z nich ćwiczenia językowe. Słuchając swojego nagrania, zwróć uwagę na artykulację. Artykulacja jest to staranne wypowiadanie głosek i wyrazów. Podam Wam kilka przykładów, na które w potocznej mowie często nie zwracamy uwagi. Dwadzieścia, dwadzieścia. Spotkałem, spotkałem. Mogą, mogą. Więc wychwyćcie wszystkie te błędy językowe i po prostu postarajcie się je naprawić. Kolejnym elementem, na który powinniście zwrócić uwagę, są samogłoski i spółgłoski. Posłuchajcie sobie, czy samogłoski są brzmiące, czy jest w nich powietrze, czy jednak uciekają i połykamy ich, szczególnie na końcu wyrazu. Czy spółgłoski wybrzmiewają, czy jednak doprowadzają nas do tego, że skraca nam się oddech, zaciskamy szczękę, próbujemy się uśmiechać do widza i do słuchacza, dostajemy szczękościsku i wszystkie spółgłoski są ledwo wypowiedziane. Spróbujmy sobie pomóc. Weź głęboki oddech. Wyluzujcie całe ciało, niech jedyną napiętą częścią naszego organizmu będą pośladki. Pooddychajcie swobodnie i zaczniemy wykonywać różne ćwiczenia na samogłoski i spółgłoski. Oczywiście możecie je dowolnie modyfikować tak, jak Wam jest wygodnie. I jest jeszcze jedna rzecz, o której należy pamiętać. Język. Najsilniejszy mięsień w naszym organizmie. Zwróćmy uwagę, czy swobodnie leży na dnie jamy ustnej. Niech on nie przeszkadza nam w wykonywaniu ćwiczeń. Zaczynamy. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U.
Spróbujcie robić taką minę pawiana. Poluzujcie tutaj te wszystkie zawiasy. Nie wstydźcie się, że wyglądacie, wyglądacie dosyć dziwnie. I do samogłosek dokładamy spółgłoski. K, K, ki, ko, ku. Brda, brde, brdi, brdo, brdu. Konfiguracji jest tyle, ile jest liter w alfabecie. Spróbujcie sobie sami przed lustrem. Ostatnim elementem jest higiena głosu. Zwróć uwagę, co jest dla niego najbardziej szkodliwe. Na pewno niewyspanie czy wcześniejsza impreza nie wpłynie pozytywnie na jego tembr na scenie. Postarajmy się również unikać ciężkostrawnych potraw, jakichś orzeszków, fistaszków, wafelków, a na pewno unikajmy gazowanych napoi oraz wszelkiego rodzaju słodyczy. A już na pewno kawa z mlekiem i cukrem jest zabójstwem dla dźwięku słyszanego w mikrofonie. To było kilka rad, które mam nadzieję przydadzą Ci się w Twoich wystąpieniach. Powodzenia i do zobaczenia na scenie. Nazywam się Małgorzata Gałuszka-Armata, jestem śpiewaczką operową i pedagogiem śpiewu, ale najważniejsze, przyjaciółką OTAKO. Już chcecie? A nie unoś ramion? <laughs> Dobra. Zaczynamy o... Od... W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o... Mo... Mówię... Jeszcze raz. Tu się świeci, to nagrywa. <laughs> Montażysta niech ma materiał i niech się próbuje coś tam zrobić. Jest jeszcze element, który nazywamy higieną głosu. Zwróć uwagę, co najbardziej jemu szkodzi. Czy to, że bardzo dużo mówisz, czy za bardzo, za mało. <laughs> O, jeszcze raz, wróć, wróć, wróć. <laughs> Kat. Zwróć uwagę na samogłoski i spółgłoski. Samogłoski muszą być wypowiedziane na spokojnym oddechu, spółgłoski